Cześć, z tej strony Tymi_Games, moi drodzy, to jest pierwszy odcinek z...
Westbound.
Tak, moi drodzy, pomyśleliśmy, że to będzie coś dobrego, więc zaczynam gierkę. Miki, wytłumacz moim widzom, na czym polega ta gierka.
Tutaj się robi napady, kopie się, jest się albo outlawem, albo kowbojem i kowboj głównie kopie i zabija bandytów, a bandyta rabuje, więc no podstawowe zasady. Gdzie jesteś? No to nie idź tam, nie idź tam, bo chcesz zarabiać pieniądze.
No.
No to chodź za mną, wykopiemy sobie jeden inwentory i idziemy na napad.
No.
To idziemy tutaj, chodź za mną.
A skąd wiesz, że cię ktoś obrabował na przykład?
O, jakby widać, że jestem śladem sobie.
A.
Big size tutaj jest za mały, więc chodź tutaj i tutaj będą dwa big size. I będziesz tutaj kopał, ok? Ty chodź tutaj, Tymek, chodź tutaj, ja będę tutaj kopał.
O.
Po prostu wal tarczę. Nie trzeba klikać, tylko wystarczy
Wiem, no. O, kopera mam.
Tylko to jest najsłabszy tutaj tak powiem.
Wiem.
Daję.
O, kolejny koper.
No super. Najlepszy jest Diamond, daje 200.
A mi... O, mica jakaś.
Lisa daje 200, Silver daje 10.
Dobra, ja muszę iść wymienić już.
Nie, a ty już masz tutaj.
Full, no mam full, bo ja jeszcze od tego gościa ukradłem. Tutaj muszę?
Tam gdzie masz te kilo i łopatę. Tam sobie otwierasz sklep i będziesz miał do wymiany.
And.
To główny film.
Siema.
No i zaraz zrobimy cowboy.
Nie. Items.
Zaraz.
Seal, dobra.
A jakby to ja sobie powiększyłem swoje i size inventory. Mam.
Ej, ty fajne, fajne. Taki trochę symulator kopania.
No ale nie widzę tego sobie.
Wiem.
Taki western trochę. 8. Ostatni sobie EQ. Inventory. I silver, okej. Nie, jeszcze mam jeden?
Czemu?
Co? Czekaj, co ja sobie powiększyłem jeszcze bardziej inventory?
Czemu ja mam niewidzialny kilof?
Nie wiem, okej, mam full. Coś ci pokażę. Mogę ci pomóc lekko farmić latarnię.
Czekaj, bo ja mam taki jakby mały problem, patrz.
Aha, faktycznie też nie widzę tego.
Czekaj, o teraz wyjąłem. Nie, czekaj no. O, patrz. To ja mogę.
Ja widzę sobie lepiej jak się przydaje wyciągnięty rewolwer, bo nie wiadomo co potem. No mówiłem, widzę bandytę.
No. Dobra, to ja idę się. Dobra, ja robię reset charakter, ja mam jakiegoś buga.
A. Okej,
Nie! Dobra. Czekam.
nie, jakby to teraz... Nie. Jakby, ja ci powiem, jak to się nazywa. Jak masz At Outlaw. Widzisz tam po prawej stronie spawn at Outlaw?
No.
No to kliknij to.
No. No.
I teraz Fort Arthur. Masz na górze. I spawn, ok? Jestem w Fort Arthur.
Jeszcze tu jest Outlaw, can you only spawn at Outlaw camps?
No.
Dobra, ja idę do Stone'a.
Gdzie?
Do Stone'a.
A nie chcesz robić napadu na bank?
Nie.
No to chwilę pokopiemy i na koniec zrobimy napad.
No.
Tak? Ty, bandyta przyjechał, chyba. Gdzie uciekać, ty, gdzie uciekać, gdzie uciekać? I tak zginę. Ja mam ławkę przecież. Chyba go na ławkę nie przyjechał. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tutaj jest.
Koper.
Czekaj, ja nie kupiłem w końcu ławkę? No nie ma mnie. Nie, to nie wiem. Jakie masz pytanie teraz inventory?
Jeden koper. Dwa kopery na razie, bo dopiero co zacząłem teraz kopać.
A kopiesz tam, gdzie szliśmy?
No.
Okej, ja do ciebie idę. Jestem. O, tutaj to odnowiłem bitwę, bo to będę kopał odnowiłem bitwę.
No fajnie, trzy kopery mam.
O, Silver pierwszy, Copper drugi. Silver daje 1.
O, kolejny koper.
Silver.
Kolejny koper.
Ja już mam 22.
Koper.
Bo daje 10, 2 daje 2 copper, copper daje 1.
O, mitica. Mica jakaś.
Mika, no Mika daje 5.
Koper. A ile daje koper?
Copper daje 1, bardzo dużo, prawda?
Tak. Koper.
Ja wbiłem sobie na rewolwer za 900.
No, już niewiele mi zostało tak naprawdę. Mam 700. O, gold, gold.
Copper.
Gold, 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 gold. I takie diamonda jeszcze zrobię. Ja będę miał zaraz lepszego konia, to już będę miał
O, copper i idę se ten sprzedać.
Ja mam 19 minut, to 5 lepszy trochę, sobie ulepszyłem. Opłaca się ulepszać chyba, Mika. Zostało mi jeszcze tam 7. Silver. Mika. Nawet nie wiem. Dużo silverów i miki.
O ty gnoju jeden! Co mnie chciałeś okraść?
Tak?
No chciał mnie okraść gnój. Na szczęście wydałem cały hajs na lepszy pikak. I na co się gapisz? No, o ten.
Aha.
No. Pewnie chciał dostać kulą w głowę. Ale ja nie chcę, panie, ja chcę...
Czekaj, gdzie tutaj są konie? Bo gdzieś tam to było. O, tutaj jest.
O, silver.
Tak, to dobrze. Dobra, ja sobie kupuję konia za 500.
Copper. O ty gnojku!
Dobra. Kupiłem sobie konia za 500 i nawet
No to fajnie, jakby do mnie strzela ten.
Co jest?
Co mnie chcesz okraść? Idź se stąd.
Zaraz zobaczymy.
Ci strzelę kulę w głowę.
Ej, ten koń jest mega szybki.
Mam lepszy kill off. Ale bardzo fajnie tu zrobione jest, moi drodzy, że tak można kopać i że to taki ma właśnie efekt znikania.
Ej, gdzie się wpadł? Nie widzisz, że ja chcę jechać tutaj.
Tu już nie ma czego kopać.
Wiem, zaraz to odnowię chyba.
O, Mika, koper. Mika. Mika.
Góry!
Znowu Mika.
Co jest? No to jest Big Fight. No to ja to wezmę, to jest. Czekaj, nie. Gdzie ty masz Big Fighta sobie?
No tam, gdzie byliśmy.
A, o, Siema.
<laughs> Ale Rudolf, ja nie mogę.
No kupiłem go sobie za 500, więc mogę kupić. Bardzo dobrze. Ja zbieram teraz sobie na rewolwer za 9. Tak, za 9. Bardzo dobry rewolwer. Mauser.
O, dobra, Mika.
Tak?
No.
Jakby, ile masz pieniędzy? Poczekaj. Ty masz... Nie masz pieniędzy. Tymek?
Nie wiem, chyba 0.
Ej, zero faktycznie.
No bo wykupiłem se za 100 ten.
Aha, jakoś. Dobra, nie wiem.
Dobra, mam 65. Oho! Nie. Tak mi się zdawało, że mamy bandyta.
Ja się poruszam szybko, to kopalni to są. Nie,
Dobra. Bo moi drodzy, ostatnia seryjka i idziemy robić napady, bo to się nudne już robi.
tak.
Tylko
Idziemy robić na pewno, dokładnie. To teraz się odnowiło, więc mam już 5.
koper.
Ja wsiadam na konia, ty na pasażera, okej?
No. O, widzę gościa XD albo koper. O, emerald!
Emerald daje
Wow! Ale jestem bogaty na początku już. Mika.
Ale słaby drop masz. Serio masz słaby drop.
O!
Co dostałeś?
Ukradł ci koń. No idź go zabić.
A bo tu jest ten bandyta, okej. Gdzie ty tam zbagowałeś, już nie wyjdzie. Dobra, okej, nie wyjdzie. No i co to jest? Teraz nie wyjdzie stąd. A, on się zabił. To dzięki, zabiorę emeralda.
I nie, najgorzej. No mój emerald. No to za... Nie, ja idę go zabić.
No zabrał się emeralda.
No co za gnój jeden, no. Dobra, ja idę go zabić, idę go zabić.
Zabiłem go.
To zostaw mi mojego emeralda.
On go zabrał.
No ale przecież go zabiłeś.
No. Ale on...
O, mam... Nie, co za gówniarz. On zabrał mi mojego emeralda. Ej, a ty czasem nie wziąłeś mojego emeralda?
Nie.
No to jak mogłeś go zabić, jeżeli on dałby lód?
Ale...
Nie, kurde, gnój jeden zabrał.
Dobra, to chodź, idziemy jednak na... Ty, bandyta przyjechał. To ten sam tu.
Gdzie?
Tu. W wiosce.
Na dole?
Tak, na dole idziemy.
Nie widzę go. O, widzę go.
Trzeba go na... Ucieka, ucieka, próbuje uciec. No i co będzie strzelał? Po co? Jeszcze nie opłacał, dajcie. Mamy lepsze pistolety, bo jesteśmy kowbojami. Ty serio, ja ginę to? No nie, zginąłem.
O kurde, ty gnoju jeden.
No zabił.
O, zabiłem go!
Tak?
No, dostał taką ból. Ale dostał szoty. Ale co to było? Dobra, ja idę jeszcze pokopać. A ja tak po prostu mu wsadziłem takie dwa strzały po głowie i nie żył.
Czyli chcesz jeszcze jedną rundę pokopać?
Znaczy, bo ja mam 7, no. Te 7 dokończę do 12, jeszcze jedna dwunastka i idziemy.
Okej.
Copper.
Ja będę już
Silver. A ile kosztuje silver?
Silver 10, Gold 25.
Szkoda, że nie ma mojego emeralda. Copper.
Ja ci pomogę potem. Jak ja wydropię emeralda, to ci dam.
Copper. Silver, dobra, idę. Kup se ten. Sprzedać.
Jedną rundę tylko ja już będę czekał na ciebie tutaj. O, gold!
No, ile mam kaszu? F. 131. Nie jest tak. Jeszcze pewnie jedna runda. No co tu na koniu chłop wjeżdża? Pewnie jeszcze jedna runda i ten. I będę mieć...
Rubiego wydropiłem, chłopie.
Co?
Rubiego wydropiłem.
Czyli... A za ile?
Rubi jest za 80 albo za 100.
To fajnie.
No.
Copper. Silver. Gold!
O, gold daje.
Gold! Znowu gold, copper.
No.
Okej, ja mam jeszcze trochę miejsca.
Copper. Ty daj mi diamonda.
No diamond jest najlepszy.
Dawaj diamonda.
Ja miałem raz diamonda chyba. Tak. Dostałem 300 pieniędzy z tego. Silver, okej, dzień dobry.
Też silver.
I zasprzedać jeszcze jedną rundę i potem już tak to jest
Mika, copper. I daj mi emeralda. Albo przynajmniej golda.
165, dokładnie.
Nie.
Ja zrobię ostatnią rundę, bo chcę mieć ten rewolwer za 930. Po napadzie na bank, po napadzie. To chodź jeszcze jedną rundę, ty wykop i robimy na napad.
No. O kurde, za stówkę.
Tak czy nie?
No, 200 mam.
O, emerald!
O, ale fajne.
Dlaczego nie wykopałem, to był tak.
Dobra.
Okej, ja nie mogę, ja to sobie rzeczy teraz złapię po tym emerald. Jakby teraz mi tak diamond, że tak to bym już miał wszystko, co potrzebuję.
Copper.
Ja potrzebuję level snajpera.
Copper.
O Jezu, ile ja wam zbieram.
Copper. Serio?
Ja też cały czas potrzebuję.
Według mnie copper powinien być po 5.
No ej, tak, wykopaliśmy to.
Copper. Mika. Mika. Copper.
Super. No dawajcie diamonda, ludzie, to jest trafi. Mika, Jezu, dawajcie diamonda.
Dobra, gierko, proszę cię o diamonda. Jednego, weno. No weno, byczku, daj diamonda. Albo przynajmniej emeralda, nie? Silver, no. Nie jest tak źle. Ej, przydałaby się latarnia. XD. Ej, Jezu, ja się przestraszyłem, że to jakiś nie, bo ja... O. Mika, no nie jest źle, przynajmniej nie daje kopera. Szczęśliwy jestem. Nawet jak mi da już teraz kopera, to będę szczęśliwy.
Co się dało?
No nie wiem, bo nie mogę dosięgnąć. O, no koper, no nic, dobra, lecimy. Znaczy, no idziemy, no bo nie mamy samolotu.
Na wszelki Zabić ten pistolet.
Bo ja, jeżeli... A jest jakiś za 300 rewolwer?
Jest za 150.
No ja mam 300 prawie, ja sobie idę zobaczyć na bronie. Oho! Bandyta? Bandyta! O, ale dostał bułę. Nie żyje. Ale się rozkraczył, ja nie mogę. Chciał napaść.
Ale na to.
Chyba tutaj na coś. No nie wiem, no ale chciał napaść.
No bandyta, chłopie, bandyta ucieka.
Bow, ammo, nie, nie, nie. O, Henry Relife.
Lepiej kupić rewolwer.
A ty tego... Ale ten twój jest za 875.
Nie.
Tak.
Nie.
No to sobie zobacz. A nie, chodzi ci o Muser Pistol.
Nie, i tak ja mam go teraz zbieram.
No dobra, to ja sobie też pozbieram. Ale chodźmy na napad.
Tak, poczekaj.
<laughs> Ej, patrz, jakie to jest śmieszne, tak. Czekaj. O,
Siadaj na konia mojego.
where are you?
Już wiem, gdzie
Czekaj, no.
Siadaj. Dawaj.
Nie, ja nie chcę cię zrobować, tylko... O, dobra, jedziemy. O, ten.
Dawaj, lecimy na nich. Możesz strzelać sobie konia.
Tu jest gnój.
Tam. Okej, dostał. Nie żyje.
Jej, zabiliśmy go.
Dobra, chodź na konia.
To było dobre, nie?
Jedzie chyba kolejny bandyta. Biały wilk! O, kurde.
A co?
Jeżeli strzelaj do niego. Spróbuj zabić białego wilka.
O.
Jest! Chłopie, zabili białego.
O, niedźwiedź!
Strzelaj, strzelaj, zabij. Strzelaj, jest! Kurde, ja biorę białego wilka, gdzie on jest?
Meat. Mięcho. O, chodź, ja sobie upieczę mięcho.
Ej, za mięso wiesz, że się dostaje pieniądze.
Skóra i mięso. Dobra, lecimy, czekaj. Tabu, a co daje ten biały wilk?
Biały wilk też mięso. Poczekaj, pojedziemy i jeszcze strzelać, okej?
Ale mam baga. O, dobra.
Czy tam jest bandyta?
O, dostał głowę, dostał i znowu dostał. Nie gadaj, nie gadaj. Ja nie mogę. O, shit!
Kurde, Bizon, bizon, stary, bizon.
A!
Nie, zabił mnie.
Mnie też.
Stone Cake, dawaj Stone Cake. Już jeszcze za mało mięso. Chyba też. Tak, tutaj, za 10.
A gdzie? Idziemy po nasze itemy, chłopie.
Dawaj moje mięso.
Nie ma mięsa, zabił mnie. Chodź.
Polecimy szybko po konia i wiesz.
O Jezu. No, po nogach? Na nogach? Dobra.
Nie, na koniec, to zaraz po sobie.
Dobra, lecimy, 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 lecimy. Musimy go dobić. O shit. O, za nami, za nami. Gnoju jeden.
O Jezu, co to? Wilk mnie bije, kurwa. Zabiję, no zabiję.
Nie, ochronię cię. Chodź tu na mnie, gnoju jeden. No naj... To nie ja ciebie zabiłem. Nie. O, jest mój lód, ale fajne.
Dobra.
O shit!
Co jest? Zginąłeś?
Nie. O, ja nie mogę, z dwa razy tego samego zabiłem. Ale serio, $1? Ja jestem tam przy tym miejscu. O, cześć. Pomściłem cię. Jestem tu, jestem tu. Nie ma twojego baga, nie wiem czemu. Nie miałeś nic. Ale później przyjechał znowu ten Bambik i go zabiłem znowu. Ja se przeładuję broń, nie? O, co to? O, dostał shota. Dostała shota. Dobra.
Gdzie?
O, dobra. Nie, czekaj, ja sobie wezmę.
A nie, ognisko.
Dobra, mam. O, jakie fajne mięcho. Dobra, lecimy.
Lecimy. Czekaj, teraz
Czemu on nie lata? Przecież to jest kurde renifer.
jesteśmy w Tumble. Miasto, gdzie jest najwięcej.
Co jest? I tam jest... Chodź do bałwana, na lewo, na lewo, na lewo.
Wiem, widziałem to.
Ale fajnie.
Rabuj bank, rabuj bank. To nic nie ma, prawie nic nie zostało. Dobra, idziemy na inny bank. Poczekaj. A nie, bo my jesteśmy w team. My jesteśmy herosem. Tymek, musimy obrabować jakiś inny sklep. Rabuj go. Ja nie jestem ubrany.
Jej. Nie.
Chodź za mną, chodź za mną.
Znowu MPT.
Chodź tutaj, rabujemy ten, rabujemy ten. Rabujemy.
No MPT.
Jest szeryfa na dole.
O, tu. Dobra, obrał tak. Jest!
No nie. A ja nie. Czekaj. Dobra.
Chodź do innego teamu. Szybko tutaj, doktor, chodź do doktora.
Uważaj. Uważaj, bo tu jest gość. Outlaw. Dobra, mam.
Dobra, i teraz czekamy tutaj, czekamy.
Na.
No aż nam się hajs odłoży.
Tobie się odłożył.
Już?
Nie.
Jeszcze 5, 4, 3, 2,
A gdzie ci pokazuję?
3. Tam masz na dole w prawym dolnym rogu.
O, U, tyle, aha. 3, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i moi drodzy, jestem.
No lecimy.
Dobra.
Lecimy do banku. Muszę teraz wyciągnąć dynamit.
Dobra, teraz się zaczyna. Szkoda, że nie ma pociągu.
O!
A, fix wall. Musimy naprawić wall chyba.
Nie, nie. Czekamy, aż się idziemy na inny bank, czy czekamy, aż się...
A jest pociąg?
Tak, ale oddasz mi to, no? Dzięki.
No dobra.
Dobra, czekaj, lecimy na bank na...
Na pociąg. Dawaj na pociąg jakiś.
Czekaj, tam kurde. Czekaj, no to nie wiem kiedy to.
O, shit.
O kurde, wiem.
Shit, gówniaku jeden! No zagryzie mnie, no gówn... Serio? Gdzie my jesteśmy?
Do tumble weź, do tumble weź. No gin, że głupi gin.
Serio, musiałem zapłacić 3 hajsy.
Ej, wiesz o tym, że tutaj nie ma twojej torby.
No co je? No i znowu umrę.
Aha, już ci pomagam. 40 pieniędzy.
Dobra, moi drodzy, to by było na tyle z odcinka. Bardzo wam dziękuję i się z wami żegnam. Pa, pa!